No cześć panowie. Cześć. Cześć. Nowy?
No.
Słyszałem, że wchodzi G T A pięć. Może zainstalujemy.
Okej, już.
Czekaj, nie tak.
No, spokójcie się!
Rozwalony. Nie, co ja teraz powiem tacie? Chyba mnie zabije.
Czekajcie, mam pomysł. Możemy go wrzucić do lasu.
To dobry pomysł. Nikt nie będzie tego sprawdzać.
No, a tacie powiem, że mi go ukradli.
Patrz, tu jest jakieś urwisko. Rzuć je tutaj.
Dobra.
Halo, stop! Co to jest? Co wy chcecie z tym zrobić? Chyba nie chcecie tego tutaj wyrzucić.
A czemu nie?
Bo zanieczyści się środowisko. Poczekajcie, muszę wykonać pewien telefon. Halo? No cześć, Ania. Wiesz co, przyłapałam takich trzech, którzy wyrzucali jakiś stary, zepsuty laptop do, do lasu. No dobra, zaraz u ciebie będziemy. No to pa. Chodźcie, chłopaki.
Cześć, Stopek!
Cześć, Ania, przyprowadziłam z tych trzech.
Cześć, chłopaki! Widzę, że musimy się trochę podszkolić. Chyba nie wiecie, co to jest Z S E E? Sprzęt elektryczny i elektroniczny oraz baterie zawierają wiele szkodliwych dla nas substancji, takich jak rtęć, kadm, ołów i nikiel. Takie substancje pozostawione na dzikich wysypiskach śmieci, wyrzucone do pojemników na odpady lub po prostu gdziekolwiek, ulegają dalszemu zniszczeniu, a później trafiają do gleby i wody, stamtąd do organizmów roślin, zwierząt, a także nas, ludzi. Jak myślicie, skąd tyle poważnych chorób z nowotworami włącznie?
Kurczę, nie wiedzieliśmy o tym.
Głupio nam trochę. Zapraszamy.
A teraz Ania wam pokaże, gdzie możecie zostawić zepsuty laptop.
Tu jest punkt zbiórki Z S E E. Tu możecie wyrzucić nasz zepsuty sprzęt. A może chcielibyście dołączyć do naszej grupy elektrologów?
Co to są ci elektrolodzy?
Elektrolodzy to taka grupa, która pomaga rozwiązywać problemy z elektrośmieciami.
W sumie możemy spróbować, nie?
No, no to super.
Chętnie.
Wie dorosły wiedzą dzieci, gdzie oddawać takie śmieci!